Ja pierd... Ty żeś jest kurwa debil, nie?
I powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem za bardzo, jak zacząć ten film. W sumie to jest jeden taki cytat, który no idealnie opisuje tą sytuację.
Kto grubo idzie, ten wyjechać musi.
I teraz zasadnicze pytanie, czyli jak to się stało? Może w szczegóły nie będziemy wchodzić, ale mogę Wam to opisać na przykładzie mojego dobrego znajomego Marka, który miał taką samą sytuację. Marek to początkujący drifter z gorącą pasją i ogromną chęcią do nauki. Pewnego dnia postanowił wybrać się na przejażdżkę, żeby poćwiczyć kontrolowane poślizgi na zamkniętej drodze. Gdy na horyzoncie pojawił się zakręt, od razu stwierdził, że trzeba go zrobić bokiem. Wszystko szło zgodnie z planem, aż do momentu, gdy na łączeniu asfaltu zmieniła się przyczepność. Niestety Marek nie zdołał opanować auta i wtedy jego E trzydzieści dziewięć skończyło w podobny sposób do naszego. Teraz już tak na poważnie, to co z tym projektem, który obiecałem? Wyjścia z tej sytuacji są tak naprawdę trzy. Pierwsze to próbować rzeźbić w tej budzie, którą mamy. Ona jest tak pognita, że raczej nie ma to większego sensu, plus yy, no nie wyglądałoby to w satysfakcjonujący sposób. Rozwiązanie numer dwa to przerzucenie tego pieca po prostu do jakiejś E trzydzieści sześć, E czterdzieści sześć, no ale cały ten projekt opierał się na E trzydzieści dziewięć, więc raczej no nie chciałbym iść w tą stronę. Rozwiązanie numer trzy to kupno po prostu kolejnej E trzydzieści dziewięć i przerzucenie sobie do niej gratów, tylko w zdrowszej budzie. No ale umówmy się, tylko skończony idiota kupowałby kolejne E trzydzieści dziewięć tylko po to, żeby przerzucić do niej graty, a już w ogóle dwóch E trzydzieści dziewięć, żeby złożyć sobie po prostu jedną.
Zawodnik po lewej, czyli dwa zero manual i to będzie nasza buda docelowa, a po prawej dwa osiem automat i z niej wyciągniemy silnik. A ze starej po prostu powyciągamy fajne rzeczy typu czarny sufit, kierka i inne tego typu rzeczy, plus będzie na części. A tymczasem zobaczcie, jak wyglądały pierwsze chwile z nowym, bordowym, potężnym dwa zero. Pierwsze kilometry tym samochodem. Zapłaciliśmy o niego czterysta złotych więcej niż za poprzedni i mamy dwie E trzydzieści dziewięć. Zapytacie, czy to był dobry zakup? Na pewno dobry, bo mamy już przedłużkę do gazu, a w tamtej nie było. Co mogę więcej powiedzieć na temat tego pojazdu? No prezentuje się fenomenalnie, no co mogę powiedzieć, ten kolor iść, iście rajdowy, iście rajdowy. Śmierdzi szlugiem w środku, to jest pierwsza wada.
No pan widać, że...
Lubił, lubił popalić, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, że chyba fotel jest złamany, bo był taki swój chłop, nie? Ważył trochę. Ale fotel nas nie interesuje. Polerował ten samochód, takie mam wrażenie, bo jeszcze pasty zostało.
No wiadomo.
Troszkę tutaj jest jakiś tych, ale zaraz wjedziemy na podnośnik, no tu.
Tej troszkę.
W teorii wszystko powinno grać, tak jak widziałem.
To. Powiem szczerze, jak widzę ten wentylator bez tej obudowy, to a!
No jest ryzykownie.
Aż szkoda wyjmować. Boże, dwa zero.
To nie ma siły w ogóle. <laughs> To nie ma siły.
To nie ma siły.
To nie ma siły, widzowie.
Nie ma siły.
W porównaniu do tego,
Fryka, no nie jest tragiczne. Nie jest tragiczne.
no mówię ci, na pewno lepiej w tej rzeźbi ci przykładać niż w tamtej. I wiadomo, idealnie nie jest, ale nie oczekujmy cudów w tej cenie i na pewno jest o niebo lepiej niż w tej poprzedniej.
I dzwon.
No nie, no panie, no przecież jeszcze pochodziły. Można powiedzieć, że lekkie zakupy zostały poczynione, a to wszystko dzięki sponsorom. A sponsorem dzisiejszego odcinka, moi drodzy, jest nie kto inny jak catering dietetyczny Maczfit, który ratuje mi życie w takich dniach jak dzisiaj, kiedy jest dzień po prostu pełen nagrywek i nie ma czasu, umówmy się, na gotowanie i na zamawianie jedzenia, dlatego to jest mega fajne rozwiązanie. Jest mnóstwo diet do wyboru, które są robione ze świeżych składników, są zbilansowane, także możecie sobie ogarnąć. Ja akurat postawiłem na komfort dwa i pół tysiąca z racji mojej postury, wiadomo, byczek, tak, widać, widać. Mega wygodne rozwiązanie, bo y, zawsze przyjeżdża pod drzwi, zero gotowania, zero zmywania, zero y, tej całej otoczki y, i w takie dni jak dzisiaj właśnie, kiedy, kiedy nagrywamy, no ratuje to życie, nie ukrywam. I przy okazji, jak sobie tak przeliczyłem, to szczerze mówiąc, jak zamówicie sobie taki catering, a porównacie sobie, ile wydajecie na jedzenie na mieście, to naprawdę to wychodzi dużo, dużo taniej. A jeżeli wy chcielibyście spróbować, to z kodem czerni trzydzieści macie trzydzieści procent rabatu na start, także polecam sobie sprawdzić. Link zostawiam wam w opisie. My tymczasem razem z operatorem wjeżdżamy dzisiaj na przykład w deserek, proszę bardzo, podwieczorek, ciasto zebra, moi drodzy, ciasto zebra.
Ulala.
Także koniecznie obczajajcie, a my lecimy dalej z odcinkiem.
Panie, na strza... Na strzała. Czekaj, czym się różni silnik dwa i pół, sto dziewięćdziesiąt koni, który ma, ten wiesz, który mam, bo tam ma chyba niecałe sto dziewięćdziesiąt, od dwa osiem, który też ma sto dziewięćdziesiąt. Czym to się różni?
Ogólnie to jest nowsza generacja silnika, bo dwa i pół litrowy na podwójnym wanosie ma lepszy moment z dołu, a pojedynczy wanos niestety tę moc osiąga samą górą i najwyższy moment też tam troszeczkę wyżej, więc yy, nie ma co się oszukiwać.
No.
Do codziennej jazdy podwójny wanos jest lepszy, ale pojedynczy wanos w drifcie też sobie daje świetnie radę.
Sklej dzisiaj parkę tymi dwoma.
No to trzeba było dyferek zespawać.
Na otwartym pójdzie.
Musimy obejrzeć odcinek Strażskiego i damy radę.
Obejrzałem, obejrzałem.
<laughs> Damy radę.
Obejrzałem, pójdzie, pójdzie.
Tu nie trzeba zakładać lamp, wystarczy żarówki zmienić, co pękły i zakleić czerwoną taśmą.
No właśnie, skoro już mamy dwie trzydzieści dziewięć, no to grzechem byłoby z tego nie skorzystać i nie skleić jakiejś parki. No ale rzeczywiście coś trzeba zrobić z tym tyłem.
Nie, tam nie wypadnie.
Chłopie, taki sprzęcior.
Normalnie.
O.
Dobra, bo przy... Pokaż. Nie, daj. O, widziałeś?
O. Uwaga na lot. Posz, poszło, poszło. Czekaj, ale raz na porządnie. Raz na porządnie.
Nie wchodź.
Kurwa.
Patrz, jeden kurwa skok.
Dawaj.
Patera, patera!
Kurwa, ale nie aż tak! Nie aż tak!
No ale teraz się znowu cholera nie zamyka. No.
Trzymaj mikrofon.
Nie no, szkoda wygłuszenia.
No to zdejmijmy.
Czarne, fabryczne, a nie fabrycznie bez para jedna.
Co, sprayem?
No nie, zobacz.
To jest o***ane sprayem.
Zobacz, że jest czarne od wewnątrz.
Dotknij się spraya. Kurwa mać! Trzymaj.
Już! Wróciła!
Panie, ale co to jest? Co to? No nie no.
Daj młot.
Nie.
To ten P D R, tak?
To jest, widzowie, ten nowy P D R, nie? Czekaj, bo...
Siła silnik? Nie wiem. Zobaczysz. Ale już widzę.
Kusi mnie, żeby za tak jak w, w Mikrusa.
No jest znaczący progres. W porównaniu do tego, co było, nie była ziemia.
Adaś, szczerze, ile chcesz za tą robotę, Adaś?
No trzeba z tymi lampami jeszcze coś pokminić i, i będzie ok. Ale ja mam, widzowie, na to pomysł. Mam na to pomysł, mam na to pewne rozwiązanie. Myślę, że ono się sprawdzi. Zaraz wrócimy. No i co? No źle? No źle? No stary.
Nie no, w kamerze to praktycznie nie widać różnicy.
No ale szczerze nie wygląda tak źle. Widać, żeby jest po przejściu, ale... Ale to nadal M pięć. Jestem dumny. Jestem dumny z tej roboty. Naprawdę bardzo dobra robota.
Gratuluję, gratuluję. Nadajesz się na gruzowicza.
No. Teraz tylko pytanie, czy bordowa strzała również nadaje się na driftówkę? Także projekt E trzydzieści dziewięć dalej trwa. Wiem, że część z Was pewnie powie, że można było po prostu wyklepać tą starą E trzydzieści dziewięć i dalej nią śmigać, ale stwierdziłem, że zrobię coś ciekawszego. Chcę dla Was stworzyć fajną serię i ogarnąć naprawdę konkretnego gruza. Kupiłem już zresztą już sporo ciekawych rzeczy, które zobaczycie już w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i widzimy się niebawem.
Well, darling, my soul.